Co robisz, Norbi?
Biorę rzeczy takie najpotrzebniejsze.
A gdzie?
No bo słuchaj, sprawa wygląda tak, że jadę na wakacje, nara.
Ty, no ale go, go gościu, przecież tu ga, ga, gadżety są do ten.
Po co mi te gadżety?
No, przydadzą ci się na te wakacje.
Jak to mi się na wakacje przyda?
No zobaczysz, tylko otwórz.
Ty! To są te?
No.
Te?
Te.
To są najlepsze gadżety na wakacje, które mogą przydać się nie tylko mi, ale również wam, więc oglądajcie ten odcinek uważnie, bo jak widzicie, mamy tutaj tego trochę do otworzenia, a na wakacje jadę całkiem serio. Gdzie, co i jak? Pozostawię tutaj trochę niedopowiedzeń, ale będzie naprawdę grubo i kolejny odcinek też będzie super, więc musicie zostawić sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale. W ogóle czemu ja kucam? Aha, kucam tak, bo mamy tutaj coś bardzo dużego. Zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale po to, by widzieć kolejny odcinek, bo obiecuję wam, że bardzo wam się spodoba i pod tym również strzelcie łapkę w górę, bo z pewnością też będzie fajny. Przede mną wiele rzeczy, które może przydać się nie tylko w podróży, ale również po dojechaniu do celu, a wy oglądajcie ten odcinek do samego końca i dojedźcie do celu. Jeżeli ktoś jedzie na wakacje, to życzę udanych wakajek, jak ktoś ogląda mnie w trasie, to bezpiecznej trasy i wszystkim bez wyjątku życzę miłego oglądania. Tak więc zaczynamy! Wakajkowy gadżet numer jeden to rzecz idealna, co prawda nie da się jej kupić na Allegro, ale da się ją dostać w internecie. I jest to coś, o co wielu z was prosiło. Mianowicie są to krótkie spodenki, które dodaliśmy na smiesneciuszki kropka p l. Więc jeżeli chcecie sobie takie sprawić, to wbijajcie na nasz sklep, bo od teraz są dostępne i wyglądają naprawdę kozacko. Są lekkie, cieniutkie, zwiewne, idealne na duże upały, a oprócz tego wasze ulubione koszulki z nowej kolekcji od teraz dostępne są również w odchudzonej wersji bez rękawów, dzięki temu widać doskonale bicka, a na plecach wciąż widać doskonałe wzory. W zestawie ze spodenkami w całości prezentuje się właśnie tak, ale to nie wszystko, bo mamy również nową customową koszulkę, fioletową u góry z takimi rękawkami, czarną na dole i poszarpaną jeszcze niżej, co wygląda totalnie złodupnie. Zresztą w całym zestawie ta koszulka prezentuje się właśnie tak. No i tak w wakajki można się nosić, więc jeżeli wy też chcecie tak się nosić, wbijajcie na smiesneciuszki kropka p l, bo wszystkie te rzeczy są już dostępne na sklepie, a my przechodzimy do gadżetu numer dwa. Gadżet numer dwa to coś, za co każdy z was mi podziękuje, jeżeli na swoje wakacje wybiera się samolotem albo autokarem, albo nawet w samochodzie, bo to serio jest totalny wakacyjny niezbędnik, z którego nie każdy korzysta. A każdy powinien. Myślisz, że spoko, Przemo?
No. Dobry flow masz.
Wiem, bo jestem raperem. Lecę pod temat, szybki odcinek, Przemo z pięciu godzin robi krótki wycinek, mamy dwadzieścia minut materiału, a ja lecę sobie tutaj kur... pomału. <laughs> Jak widzicie, mamy tu dwie paczki, bo mamy tutaj dwa różne przedmioty w dwóch różnych cenach. Ta kosztowała zaledwie pięć złotych, a ta pięćdziesiąt dziewięć, więc przeskok w cenie jest mega ogromny. Ale czy przeskok w zastosowaniu będzie podobny? Przekonajmy się. A są to dmuchane poduszki podróżne, ale nie takie zwykłe, chociaż taką mogliście już widzieć. Sama poduszka ma takie welurowe poszycie, jak na przykład materac do pływania i jak materac ma również wentyl, dzięki któremu możemy ją w ekspresowym tempie nadmuchać. Dosłownie na jednym wdechu. To cardio na bieżni to jednak pomaga, Przemo. A i serio, na jednym wdechu. No i proszę, mamy taką o właśnie ładną podusię. I do czego ta poduszka służy? No jest to poduszka na kark, dzięki czemu siedząc w takiej pozycji, na przykład w samolocie albo w autokarze, jest nam zdecydowanie wygodniej, bo na przykład możemy złożyć naszą głowę na ramieniu i nasz kręgosłup nie będzie potem połamany, tylko wyśpimy się gitarka. Ja sam z takich poduszek korzystam i sam w takiej poduszce śpię nawet w nocy, bo tak cenię sobie ich komfort i wygodę. Oczywiście istnieją też żelowe wersje, ale taka dmuchana jest fajna, bo zajmie wam mało miejsca w torbie, a w podróży możecie ją nadmuchać i zanim wysiądziecie, ponownie upuścić. Dobra, to teraz wersja droższa, bo to może być prawdziwy banger. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, nie korzystałem, więc wielu z was zapewne również. I proszę bardzo, podobnie jak wcześniej mamy welurowe poszycie, ale ta poducha jest zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie większa i w zasadzie to bardziej przypomina kapok niż poduchę. A gdzie to się dmucha? O, chyba tutaj? Jak to mam, tym to mam dmuchać? Serio? Nie ma wentyla? Przecież to jest, to jest jak do pompki. Ja nie będę w podróży pompki nosił ze sobą. No dobra, no to spróbuję ustami. Może się uda. Dobra, da się. I to wygodne, bo jest szerokie. Patrzcie, to jest giga szerokie, więc bardzo łatwo wdmuchać powietrze, a jednocześnie klapka działa. I to jest dobre. To jest lepsze niż wentyl jednak. Ej, i dmuchanie tego de facto było równie szybkie co tego, a patrzcie, jaka jest różnica w rozmiarze. No i dobra, o co tutaj chodzi? Czemu to wygląda jak kapok? Bo tą poduchę możemy używać w nieco inny sposób. Patrzcie, możemy ułożyć się o na przykład właśnie tak. I to jest mega wygodne. Ej, też się tak wygodnie śpi. I tutaj sobie można ten śpiulkolot w różnych konfiguracjach robić. Na przykład, patrzcie, jest karteczka z instrukcją, na której mamy różne możliwe pozycje. Czyli na przykład można, aha, że tak pod brodę, czekajcie. Robię poduszkową jogę od początku. Można o, tak pod brodę sobie można ją włożyć i to jest wygodne. Można zrobić to, co robiłem na początku, czyli to i to jest jak na razie mój top top. Można też zrobić pozycję ramienną, czyli tak. Ej, to jest zarąbiste.
Ty, ale to nagrywaj, a nie śpi.
A, no i jak już te wszystkie pozycje y, przetestujecie, to bierzecie se to Ej, jaki ekspres! To jest totalnie warte pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale to również jest warte pięciu. Oba te zakupy są doskonałe i to jest niezbędnik wakacyjny. Kupcie sobie nawet, nie wiem, rodzicom, dziadkom, jak z nimi idziecie, bo to pomoże wam się wszystkim wyspać. Banger. Na wakajkach są czasem takie miejsca, że jest gorąco fest i ciężko z tym cokolwiek zrobić. Na przykład na plaży albo w autokarze, gdzie chucha człek na człeka i marzysz o tym, żeby się schłodzić. I właśnie w tym celu kupiliśmy gadżet numer dwa, bo to z takiej sytuacji może was totalnie wyratować. Kosztowało nas to dwadzieścia siedem siedemdziesiąt i mam nadzieję, że były to dobrze wydane pieniądze. Czy na pewno? Przekonajmy się. Jest to małe, jak widzicie, i można sobie to ze sobą gdzieś zabrać. I to podobno jest ręcznik chłodzący. Jak chłodzi? Nie wiem, ale strasznie chciałem to przetestować i mam nadzieję, że rzeczywiście chłodzi. Uwaga! Tak, jak na razie średnio mnie chłodzi, no ale zapewne trzeba coś z nim zrobić. Czekaj, czekaj, ja patrzę aukcję. Uwaga, zalety. Natychmiastowy efekt chłodzenia. Nie czuję się schło... No nie czuję się schłodzony. Wykonany z mikrofibry, lekki, daje długotrwałe uczucie chłodu. Nie daje długotrwałego uczucia chłodu. Wszędzie pisze tylko, że ma długotrwały efekt chłodzenia, no ale nie pisze, jak mamy go osiągnąć. Co ja mam jakieś zaklęcie tym magiczne wykastować? Co, fire... Nie wiem, nie wiem, to jest... Dobra, dajcie mi wody. Weźmiemy wodą, spróbujemy. Dziękuję ci bardzo, dobry człowieku. No i co? Uwaga, wylewamy wodę. Okej. Pa, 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 Przemo, tu zobacz. O, jak sobie ładnie bierze i sobie nasiąka teraz ten ręcznik. No i niech sobie nasiąknie i zobaczymy, czy będzie chłodził. Wiecie co, ja to miałem taką nadzieję, że to będzie ręcznik nasączony jakimś aloesem na przykład, czymś takim odświeżającym, jakąś taką substancją, która będzie łagodna dla skóry, jednocześnie da efekt odświeżenia, chłodzenia, no bo tak to tam pisało. No jedyne, co w tym ręczniku chłodzi, to woda, która była taka no mniej więcej w temperaturze pokojowej. To jest zwykły ręcznik z mikrofibry, a wszyscy sprzedawcy, którzy mówią, że jest to ręcznik chłodzący, są oszustami. Więc nie dajcie się oszukać przed wakacjami. Taki ręcznik może być potrzebny na przykład na siłownię, by przetrzeć po sobie sprzęt albo siebie przetrzeć, ale nigdy w życiu nie wolno tego nazwać ręcznikiem chłodzącym, bo nie chłodzi. To nie posiada takiej funkcji. Jedną z najgorszych rzeczy, jaka może was spotkać na wakacjach, są bez wątpienia ciepłe napoje. Na szczęście kupiliśmy pewien gadżet. Nie był on tani, bo kosztował nas siedemdziesiąt dziewięć złotych. To dość sporo jak za gadżet, ale jeżeli ma nas ochronić przed ciepłymi napojami, to jest to odpowiednia cena. Zobaczmy, czy tak będzie. I jak możecie się domyślać, w środku mamy lodówkę, schładzarkę, jak zwał, tak zwał, ale ta akurat jest w dość nietypowej formie, bo jej kształt przypomina kształt ogromnej czerwonej puszki coli, co zdaje się być bardzo apetyczne. Ej, w sumie jakby tu nakleić etykietę, to by zarąbiście wygląda.
Czekajcie, przecież ja mam kolki tutaj. Sprawię, że będzie lepsza. I patrzcie na to, no według mnie teraz jest od razu lepsza, od razu też widać, że bez cukru. No wygląda to kozacko. Sama lodówa odkręca się od góry, mamy też napchane trochę papieru. Już trochę mniej. Mamy również kabel, a raczej przewód, który służy do zasilania i, co ważne, to zasilanie jest zasilaniem U S B. I wiecie, co to oznacza? To oznacza, że możecie sobie to wziąć na plażę i na przykład tam w piaseczku usadzić sobie lodówę. Chociaż może lepiej nie, bo to są wentylatory. W każdym razie na ręczniku położyć sobie lodówę i niech picie się chłodzi. No ale właśnie, po pierwsze spróbujmy ją uruchomić. I dziękuję Ci uprzejmie. No to dobra, robimy tak. Podłączamy sobie tutaj tego digidonga, podłączamy sobie tutaj tego digidonga do dwóch amperów i uruchamiamy powerbanka i... Słyszycie? Pracuje. Okej, czy robi się chłodniej w środku? Ej, chłodna jest ta blaszka. A dopiero co to włączyliśmy i blaszka już jest chłodna. To akurat dobry znak. No i dobra, zobaczmy, co tutaj wlezie. Czy butelka wlezie? Wlezie, nawet z lekkim luzem, więc na pewno możemy sobie chłodzić napoje w butelce. Ale czy wejdzie nam tutaj na przykład pucha jakiegoś energola? Ej, idealnie na styk wymierzone pod puszkę. Ta puszka akurat jest schłodzona, bo wyjęliśmy ją z lodówki. To natomiast jest w temperaturze pokojowej. Co oznacza temperatura pokojowa? Ja już Wam doprecyzuję, bo temperaturę tego napoju zmierzymy sobie termometrem kuchennym. Termometr jak na razie wyłączony. Wkładamy, odpalamy i mierzymy sobie... O, o, patrzcie, jakie bąbelki się zaczęły tutaj robić. I mierzymy sobie temperaturę tutaj. Na ten moment jest to dwadzieścia trzy przecinek dwa stopnia Celsjusza, no przecinek cztery, około dwudziestu trzech i pół w każdym razie. I teraz zobaczmy, oj, teraz znowu spadło, czyli dwadzieścia trzy przecinek dwa, tak zakładajmy. Zobaczmy, co się stanie, jak włożymy to do lodówy, to sobie odstawimy i pod koniec odcinka zobaczymy, w jakiej temperaturze będzie nasz napój i to porównamy. E, tymczasem kolejny gadżet, a to niech się lepiej chłodzi.
Co ty robisz?
Podlewam buty, nie widzisz?
Ty, no to szkoda butów.
Ale to każdemu na wakacjach czasami się zdarza zmoczyć buty, więc ja musiałem zrobić symulację dla widza, bo to jest poważny problem. Czasami wejdzie się po prostu do wody, zupełnie przypadkiem idąc po plaży, czasami po prostu zacznie padać, no i buty cyk zmoczone, a macie na przykład jedną parę na wakajkach i co? I jest problem, ale ten problem nie jest nie do rozwiązania, bo ten problem można rozwiązać podobno gadżetem, który kosztował nas sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Miałem go gdzieś tutaj? To chyba to. O. To jest to! To jest to! Ale czy to rzeczywiście tak dobrze działa, jak mówią na aukcji? Przekonajmy się, ponieważ to jest wkładana suszarka do butów i to z ozonatorem, co oznacza, że oprócz tego, że buty powinna suszyć, to powinna jeszcze dezynfekować i sprawiać, że nie będą tak cap.
No, one trochę jadą i już to czuję tutaj. Są moje buty do biegania, tak by the way. To w nich robię te wszystkie kilometry na bieżni. Jeżeli chodzi o sprzęt, to prezentuje się on właśnie tak. Powiem szczerze, że wykonany jest całkiem nieźle. I mamy tutaj taki przewód i tutaj mamy takiego pilocika z włącznikiem on, off. No to dobra. Rozwinę przewód, podepnę suszarę i suszara gotowa do użycia. Buty ładnie sobie wchłonęły. Wow, wow, wow. Czekajcie, ja wyleję tą resztkę wody. I wszystko gotowe. Teraz możemy włożyć nasze urządzenie do wnętrza buta. Zobaczmy, jak to wejdzie. Nawet chyba nie trzeba rozsznurowywać. Proszę, wchodzi elegancko tutaj do samego czubeczka. I tutaj tak samo wkładamy sobie urządzenie. I teraz naciskamy guzik na pilocie i... To jest chyba ozonowanie. No to pyka. Tak jakby tam prąd w środku sobie rozbijał atomy tlenu i tworzył ozon, nie? Bo tak ozonatory działają. Pachnie ozonem, ale to nie suszy chyba, chyba że ten ozon ma jakieś właściwości osuszające? Nie wiem. Wiecie co? Zrobimy tak. Odniosę te buty gdzieś dalej, żeby nam nie pykało i też sprawdzimy na końcu odcinka, czy moje buty wyschły. Ten cudowny przedmiot, który kręcę sobie właśnie w ręce, kosztował nas sześćdziesiąt dziewięć złotych i jest to coś idealnego dla osób, które lubią pokręcić się po świecie. I to jest doskonała dekoracja wraz z motywacją dla podróżników. Już wam pokażę. Pozwólcie, że na szybko to otworzę, bo jest dość nieźle owinięte folią. No i w końcu i zapakowane też jest dość nieźle, też jest dość ładnie. I mamy tutaj taką metkę i można napisać dla kogo, od kogo, z miłością w dodatku. A w środku do tej miłości mamy dorzucone coś takiego i coś takiego. Mamy tutaj taką właśnie monetę, zaraz wyjaśnię wam, do czego służy. Takie właśnie pineski i taką właśnie żółtą ściereczkę. Ale najważniejsze jest to, co mamy tutaj, czyli ogromną, miejmy nadzieję, że również, oj tak, przepiękną mapę świata, ale to nie jest byle jaka mapa. Już wam tłumaczę, o co chodzi, tylko rozłożę sobie ją ładnie na stole. No bo właśnie, pineski są po to, by móc sobie to na stałe przywiesić do ściany, czego w tym momencie nie będziemy robić, ale ta funkcja, która interesuje mnie najbardziej, to funkcja z monetą, bo dzięki monecie możemy sobie usuwać złotą farbę i odkrywać kraje, w których byliśmy albo do których się za niedługo wybieramy. I jak sobie już zdrapiemy, to szmatka jest po to, by można było sobie, o, strzepnąć tutaj okruszki. No i proszę bardzo, wezmę to do ręki, żeby było lepiej widać. Tak wygląda zdrapany kraj z daleka, a tak wygląda z bliska. I w ten sposób, niczym mali odkrywcy, zdobywcy, wyjeżdżając na kolejne wakacje, możemy zdobyć cały świat. Buchacha! Ej, mam świat w rękach, Przemo, widzisz? Świat jest w moich, w moich rękach jest świat. Tak się właśnie czuję. I to jest motywacja do dalszych podróży, a oprócz tego wygląda naprawdę ładnie. Bardzo starannie wykonany zestaw. Wiecie, co jest w tym ogromnym kartonie? Oczywiście, że nie wiecie, bo wam jeszcze nie pokazałem, ale mogę wam powiedzieć, ile nas to koszto... Wow, kosztowało, bo To kosztowało nas osiemdziesiąt pięć złotych, ale realnie jest to coś, co może się przydać i coś, co mogli wysłać w znacznie mniejszym opakowaniu, a serio, wysłali to w takim kartonie kurierem i już wam pokazuję. Ej, czekajcie, czekajcie. Czy ty to widzisz? No, czemu to jest brudne? Czy my dostaliśmy znowu coś używanego? Nie, a może... Czekaj, to jest chyba wzorek albo farba, to wygląda jak takie gwiazdki. Nie wiem, ale już ostatnio dostałem kilka razy jakieś rzeczy po zwrotach z Allegro, jakieś używane, takie co są sprzedawane jako nowe i strasznie mnie to wkurza. Serio, to jest mega irytujące. Przysięgam wam, że jeżeli kolejny sprzedawca wyśle mi cokolwiek, co nosiło ślady użytkowania, to rzucę tym daleko bardzo i mu odeślę. Następnie popsute. <clears throat> No, ale wracając, bo może faktycznie tutaj nic w środku się nie wydarzyło, a to jest gadżet, który może się mega przydać. Szczególnie na plaży i szczególnie jeżeli w waszej rodzinie są jakieś osoby, na przykład osoby starsze, dla których zdrowia jest się dobrze chować od słońca. Ja takie osoby akurat mam w rodzinie, więc w najbliższym czasie to się może przydać. I jest to samo rozkładający się... Chodźmy z tym Przemo na zewnątrz, bo ja się boję tego. Chodź, chodź, bo to tutaj, tutaj to się źle skończy. To powinien być samorozkładający się błyskawiczny namiot. <laughs> Widzieliście, rozłożył się faktycznie błyskawicznie. Ten namiot powinien pozwolić wam schować się przed słońcem. Faktycznie jest tutaj trochę cienia. Czy to wygodne? I patrz, tutaj się dwie osoby. Chodź, Kacpi, chodź.
Ha!
Dawaj, dawaj. Elo, mordo. Jak tam chillera, utopia w namiocie?
Nie wiem, przyniosłem fajną koszulkę, fajny pizik.
Fajna koszulka, przypominamy, śmieszne ciuszki kropka p l, idealna, plażowa. I siąść też da się tutaj bez problemu, schować przed słoneczkiem, czytać sobie książkę. Co myślisz?
Jest git, totalnie.
Kacpi akceptuje, ja akceptuję. Poza tym, że w dalszym ciągu uważam, że coś nie powinno przychodzić w takim stanie i, i za to temu sprzedawcy, którego widzicie na ekranie, należy się no co najwyżej neutralny komentarz. To sam przedmiot jest git. A, i właśnie, w zestawie mamy jeszcze żyłki i śledzie do przycumowania namiotu. No i tutaj możemy sobie za to zażyłkować, przycumować i sprawić, że nawet jeżeli będzie wiało gdziekolwiek na łące czy plaży, to namiot nie powinien nam odlecieć. Ten gadżet jest naprawdę spoko. No to teraz zobaczmy, co tam słychać u naszych butów, które przez cały ten czas suszyły się tutaj na korytarzu. Zajęło im to może jakieś dwie, dwie i pół godzinki i czy będą jakkolwiek bardziej... I w ogóle to się wyłączyło, patrz. Bo to... O, teraz pracuje i było wyłączone. Ojej. Są mokre w środku, ale język jest ciepły. Tak jakby to ogrzewało. Tak, to jest ciepłe. Czyli to coś tam grzeje, no ale w dalszym ciągu są mokre. Powiem wam tak.
Jakbyście je zostawili w pełnym słońcu na dwie i pół godziny, tak jak było na zewnątrz, to te buty byłyby suche. A jeżeli chodzi o to urządzenie, no to miejmy nadzieję, że chociaż to ozonowanie i dezynfekcja działa, bo z suszeniem radzi sobie co najwyżej średnio. Tego raczej nie polecam. Okej, teraz zobaczymy, co tam słychać u naszej lodówki i naszego podobno chłodzącego się napoju. Sama lodówka cały czas pracuje i nawet na zewnątrz zdaje się być chłodna. A jeżeli chodzi o temperaturę napoju, to uwaga, uwaga, włączam termometr i... dwadzieścia, dwadzieścia stopni. Ej! Czyli schłodziło to napój gdzieś o trzy stopnie Celsjusza. Coś takiego, Przemo, nie?
Mhm.
Ale co to oznacza, że napój ma dwadzieścia stopni? Czy to znaczy, że jest chłodny, let, chłodny, letni? Spróbujmy go ocenić. Na pewno jest bez gazu, na pewno jest poniżej temperatury pokojowej, nie jest za specjalnie zimny, ale jest chłodny i w upalny dzień już coś takiego może być ulgą, więc to jest całkiem przyzwoity gadżet. A pomyślcie, że jakbyście wzięli coś zimnego z lodówki, na przykład monsterka, no to zobaczmy, ile taki monster ma temperatury. Monsterek z lodówki ma około sześć stopni, czyli jeszcze mniej, ale to mogłoby doskonale podtrzymywać jego temperaturę i myślę, że to może być jeszcze lepsza funkcja tego urządzenia. Jest całkiem spoko, jakoś działa, oczywiście nie ma prawa tak dobrze chłodzić jak lodówka, ale swoją podstawową funkcję spełnia. Jest okej. I można sobie coś takiego na biureczku trzymać i mieć cały czas zimną puchę grając na kompie. Puh, kozackie. I mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek dla was również był naprawdę spoko. Jeżeli tak, to zostawcie pod nim jak najwięcej łapek w górę i śledźcie kolejny odcinek, dwa, a może nawet trzy, bo wiele z tych gadżetów podróżniczo-wakacyjnych może się na nich przydać i będą naprawdę grube. Szykuje się sztos niespodzianka, więc subujcie kanał, zostawcie łapki i napiszcie w komentarzach, który z dzisiejszych gadżetów podobał wam się najbardziej. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło, cześć i miłych wakacji!